Dzień dobry Państwu. W imieniu firmy Cybereason chciałbym zaprosić Państwa na swoje wystąpienie podczas konferencji Advanced Threat Summit w Warszawie 22 listopada o godzinie 11:30. Opowiem, o czym należy pamiętać, aby skutecznie ustrzec się przed najbardziej wyrafinowanymi celowymi atakami, takimi jak chociażby ransomware, politycznie sterowane ataki APT czy szpiegostwo i kradzież danych. Doskonale wiecie Państwo, że obrońcy infrastruktury IT muszą nieustannie odnosić sukcesy w ochronie swojej sieci, zasobów, podczas gdy hakerom wystarczy jeden, tylko jeden udany atak. Co więcej, nie ma w 100% skutecznej prewencji i każde, nawet najlepsze zabezpieczenie można złamać i skutecznie obejść. Dlatego musimy skupić się nie tylko na prewencji, ale także na tym, aby cyberataki, którym uda się ominąć zabezpieczenia, zostały szybko wykryte i całkowicie zlikwidowane w jak najkrótszym czasie, uniemożliwiając im rozprzestrzenianie się po sieci, wykradanie danych, szyfrowanie czy wręcz niszczenie naszych zasobów. Co więcej, musimy tego dokonać automatycznie przy jak najmniejszym zaangażowaniu zasobów ludzkich, które nie dość, że są kosztowne, to dodatkowo wprowadzają jeszcze niepotrzebne opóźnienia. A gdy jesteśmy atakowani, to każda sekunda jest na wagę złota. O tym wszystkim i nie tylko o tym opowiem podczas swojego wystąpienia na konferencji Advanced Threat Summit w Warszawie 22 listopada i bardzo serdecznie zapraszam Państwa. Robert Żelazo, Cybereason.